Dzień dobry, znajdujemy się w miejscowości Velipoje w Albanii, przy granicy z Czarnogórą. Jak widać, pogoda dzisiaj nam dopisuje. Słoneczko, jakieś 23-24 stopnie. Mi się wydaje, że trochę cieplej, ale przyjemnie. Jeżeli chodzi o morze tutaj, to trochę wygląda jak Bałtyk, tylko że cieplejszy. Bardzo szeroka, szeroka plaża. Bardzo długa tu jest. W sezonie pewnie dużo leżaków. Także zaraz zmierzymy temperaturę. Widoki tutaj są super. <laughs> Czesio tu się kąpie, więc woda musi być chyba ciepła. Czesio, ciepła woda czy zimna? Dobra, przejdźmy do pomiaru. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to kliknijcie czerwony przycisk pod filmem teraz i dzwoneczek. Będę bardzo wdzięczny za to. A my już termometr do wody i patrzmy. 24 i 9, 8, czyli nawet cieplejsza niż wczoraj jest ta woda. Tak. Czyli fajnie, fajnie. Nawet jeszcze woda może się ogrzać, mimo że nie jest jakoś gorąco, ale słońce daje radę. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Trzymajcie się. Cześć. Miłego dnia.